Powiem wprost, większość ludzi nie ma pojęcia, ile kosztuje wybudowanie domu. Myślą, że deweloper bierze 300% marży i kąpie się w kasie. To posłuchaj, zderzymy to z rzeczywistością na moim osiedlu. Bliźniak w 2025 roku zaczynamy od fundamentów 70 tysięcy. I to jest ten etap, którego nikt nie widzi, a już boli. Dalej stan surowy otwarty 150 tysięcy złotych. W tym momencie ludzie zaczynają mówić, to tylko pustaki. Stan surowy zamknięty, czyli dach, pokrycie okna 120 tysięcy i tak, to dach. Nie u szwagra i nie za 20 koła. Wjeżdża stan deweloperski 150 tysięcy i tutaj ludzie zaczynają robić wielkie oczy. I jeszcze wisienka, media, geodeta, ogrodzenie 110 koła. Nikt o tym nie mówi, ale też trzeba zapłacić. Czyli razem mamy 600 koła, a potem przychodzi gość, który nie wylał metra betonu i mówi: deweloper to złodziej, bo dom kosztuje za dużo. Serio? To wybuduj sobie, pokaż faktury i pokaż ekipę, która w ogóle do ciebie przyjdzie. I pamiętaj, że celowo nie podałem tutaj wartości działki. Po więcej takich tipów obserwuj ten profil.